Czy mówi coś Państwu nazwa Hotel Lambert? Właśnie jestem przy Hotelu Lambert w Paryżu. To tu tętniło polskie życie emigracyjne po powstaniu listopadowym. Jaka jest historia tego miejsca? Dlaczego właśnie tu w Paryżu polskie serca w dziewiętnastym wieku biły szczególnie mocno? Mamy powstanie listopadowe. W to powstanie listopadowe, chcąc lub nie chcąc, włączyło się całe świadome polskie społeczeństwo polityczne, w tym także książę Jerzy Adam Czartoryski. To człowiek, który stał u początku tworzenia się tak zwanego Królestwa Kongresowego. Był przyjacielem Aleksandra Pierwszego, cara Rosji. To on go w pewien sposób namówił do tego, żeby tak zwana kongresówka powstała. Gdy jednak powstanie listopadowe wybuchło, nie do końca będąc z niego zadowolonym, przyłączył się do powstańców i uczciwie działał na rzecz powstania, choć jego koncepcje polityczne mogły nieraz budzić pewne zastrzeżenia. Musiał udać się na emigrację, bo za zdradę został przez cara skazany na ścięcie toporem. Udał się do Francji i tutaj walczył dyplomatycznie za sprawę polską. Kupił ten budynek, Hotel Lambert, gdzie właśnie tętniło polskie życie, gdzie Polacy mogli znaleźć schronienie, mogli konspirować, mogli działać na rzecz niepodległości polskiego państwa. Właśnie w tym miejscu. To miejsce należało do rodziny Czartoryskich jeszcze w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Musieli je sprzedać. Chcieli je sprzedać ówczesnym władzom P R L, które nie chciały tego miejsca odkupić. Poszło to w obce ręce. Dzisiaj jest w rękach e, biznesmena z Kataru. Nie ma żadnych odznaczeń, że było to miejsce związane z polską kulturą, ale przez wiele, wiele lat, przez sto lat należało do Polaków, przez ponad sto lat należało do Polaków, a przez wiele lat tętniło tu polskie życie emigracyjne. Pozdrawiam z Paryża, z hotelu Lambert.